Dla nas jest najważniejsze to, że zwyciężyliśmy za 3 punkty. No, wiemy, jaką sytuację mamy w grupie i te punkty są dla nas najważniejsze. No, staraliśmy się skupić na całym spotkaniu i konsekwentnie dążyć do wyznaczonego celu. Troszkę gdzieś tam nam coś uciekło w międzyczasie, ale cieszę się, że mogliśmy wrócić do gry i zakończyć ten pojedynek z takimi punktami, o jakie walczyliśmy. Znaczy, ja myślę, że zespół zagrał bardzo dobrze w tym pierwszym secie. No, graliśmy prawie bezbłędnie, troszeczkę napsuli nam krwi w drugim, no i ten trzeci nie ułożył się po naszej myśli, ale całe spotkanie jest za 3 punkty dla nas i to jest najważniejsze. Znaczy szanse to ma każdy, tak, bo spotykają się drużyny i walczą o punkty. My na pewno ze swojej strony możemy zadeklarować, że będziemy walczyć do ostatniego tego punktu, żeby jak najlepsze wyniki osiągać, ale w chwili obecnej mamy mecz z Warszawą i na tym się trzeba skupić, dopiero później będziemy zastanawiać się, jak przyjdzie czas, właściwy czas na konfrontację z Modeną. Niebezpieczny zespół, tak jak każdy w lidze. Powiem szczerze, że no, jeżeli przyjeżdża do nich drużyna tak jakby z czołówki, no to bardzo ciężko się gra. No, my się nastawiamy na bardzo ciężkie spotkanie, mają w swoim składzie dużo wartościowych zawodników i myślę, że musimy się skupić i zostawić wszystko, co umiemy na boisku, żeby wygrać to spotkanie. No na pewno będziemy walczyć. Paweł ma teraz kontuzję delikatną i nie funkcjonuje tak, jakby tego oczekiwał, ale tak jak mówię, no cały zespół jest niebezpieczny, my zawsze mamy ciężkie z nimi pojedynki, no i na to musimy się przygotować, że ten pojedynek na pewno będzie ciężki. Ja się cieszę, że gdziekolwiek pojedziemy, to tych kibiców Skry jest dużo i nam się gra jak w domu, więc w Warszawie też jest dużo naszych zwolenników, oczywiście kibiców warszawskiej drużyny też, ale cieszę się, że ta atmosfera, która jest na trybunach, jest naprawdę ciekawa, miła i każdy może wspierać swój klub.
Ogromnie się cieszę z tego zwycięstwa, z tego, że wygraliśmy za 3 punkty. Będziemy mieć troszkę więcej wolnego, taka była ciekawostka w szatni, jeżeli wygramy, to będzie to wolne, także na pewno każdy się cieszył po tym meczu i myślę, że osobiście mogę się bardzo cieszyć z tego, że w końcu wykorzystałem swoją szansę i zagrałem. Może nie aż tak jak potrafię, ale na pewno to było coś, co chciałem zaprezentować na boisku. Ja powiem tak, ja zawsze patrzę na swój zespół bardzo optymistycznie i wierzę w to, że nawet jeżeli jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji, to wierzę, że z niej wyjdziemy. No tak było teraz, przed tym meczem W Lublanie jak graliśmy, no to też sytuacja nasza nie była zbyt kolorowa, tak? Mimo to wygraliśmy za 3 punkty, teraz wygraliśmy za 3 punkty, także no wracamy do gry i wierzę w to, że teraz ten wyjazd do Włoch, który mamy przed sobą, będzie to naprawdę bardzo ciężki mecz na bardzo ciężkim terenie, ale jeżeli będziemy dobrze przygotowani i o to, czy jedziemy z tam dobrym nastawieniem, to się nie martwię, także mogę prosić na pewno wszystkich o to, aby trzymali za nas kciuki, a my zrobimy resztę. Znaczy powiem tak, ja w tabelę nie patrzę, poza treningami nie żyję siatkówką, staram się odpoczywać. Natomiast jeżeli jest tak, jak mówisz, to fajnie, aczkolwiek dla nas nie jest istotne to, czy gramy z ostatnim, znaczy okej, jest to na pewno różnica pewna, ale na każdego przeciwnika wychodzimy tak samo zaangażowani, czy gramy z Rzeszowem, czy gramy z ostatnim miejscem, tak, u nas. Także jedziemy na pewno bardzo zmotywowani, no i musimy się odbudować po tym meczu z Rzeszowem, który uważam, że też powinniśmy wygrać, ale niestety no taki jest sport, trzeba przyjąć wszystko na klatę, wyciągnąć wnioski i jechać do Warszawy po 3 ważne punkty i odrabiać pierwsze miejsce w tabeli.
Yeah, I would like to congratulate the home team for their win. I think they played really well, especially from the beginning. They started with 8-1, I think. But I think our level of game was improving throughout the match. We were really close in the second match, in the second set. We won third set with our best performance in this match. And too bad for the fourth set. I think in the second half of the first set, we kind of lost energy, and so the home team won 3-1. I'm healthy, but at the moment I'm a substitution for the opposite or for the reception player. So I'm waiting for my chance to come in. I would like to come back to the previous matches. I think we started Champions League this year really well, and of course we still have a away match in Romania and home match against Modena. I think our chances are pretty good. I hope we all stay healthy. Our level of game has increased significantly since the beginning, and I hope we steal some points from Modena and that we play well in Romania and win. Well, thank you for that. It's true. I've been in this club for I think the 14th season right now. Playing against Skra Bełchatów is it's always fun to come to Poland because It's easy to see that volleyball is the #1 sport here, and supporters are really well organized. They are loud throughout the game. So it was always very, very difficult to play here because if you're winning or if you're losing, the supporters are cheering for their home team, and so it's always nice to play here. But I think the most memorable game was the Final Four of Champions League in 2007 or 2008 or 10, I'm not sure, I forgot. Well, it was in Łódź, and it was a match for the third place in the Champions League against Skra Bełchatów. That is such a nice hall. It's almost like, and the hall was full. It was, I think, 11 or 12,000 people, so it's unbelievable atmosphere. Well, yeah, we have a similar situation in Lublana where we play some matches for the Slovenian Championship in the smaller gym, which only takes about 4,000 people, I think something like this, or maybe even bigger. And then we have a bigger, bigger gym, which holds 11,500 people. And so, yeah, of course, for the home team, it's better if they play in a smaller gym, which is full. You can hear it, the atmosphere, the supporters are near the court, and I think it's easier for them.